Cześć, witajcie, dzisiaj jesteśmy w F S dziewiętnaście, z nami Franek.
Cześć!
No ja byłem wyciszony, zapomniałem w ogóle o tym. Wow. No i dzisiaj tak będziemy się ścigać Mustangami, wypożyczone one są. Wow. Więc wszystko pójdzie zgodnie z planem, raczej.
Oj! A!
Uważaj, Franek, ty.
Czekaj.
Wow, poczekaj, bo coś nie mogę, Franek. O, dobra. E, gdzie ty jesteś? A tam, dobra, teraz wiesz, gdzie jechać, Franek.
Prosto?
E, poczekaj, ja cię poprowadzę, żebyś pojechał dobrze. Okej, dawaj, dawaj.
Jadę.
Nie wiem, gdzie ten Adrian pojechał, ale raczej daleko pojechał, bo to już, osta- bo on już dzisiaj rano pojechał gdzieś. Gdzieś dalej musiał. Dobra, tutaj hamujemy, Franek, hamuj, hamuj. Najwyżej we mnie walniesz.
Nie umiem hamować tylko, ale wiem, a zapomniałem.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
No ty tam aż pojechałeś.
A zapom- nie, zapomniałem.
Jak dawno nie grałeś, no to...
No.
Dobra, dawaj, ustawiamy się, Franek. Aha, to fajnie się ustawiłeś. Ja jestem z tej strony, a ty na drugiej... Dobra, to ja będę z tej strony, a ty bądź obok mnie. No i podjedź bliżej do przodu. Stój! Ja to wyrównam, stój. Dobra, trzy, cztery. No ja będę jechał z pierwszej kamery.
Bo kamer...
Nie wjeżdżaj we mnie!
Bo kamerka mi się coś stało.
Wow!
Co ty robisz?
Dobra, jedziemy! Franek, co ty?
Ty
Chłopie, drifta zrobiłem. Dobra, jedziesz do przodu dalej. Tam przy zakręcie ja wam pokażę, bo też już kiedyś jeździłem takim Mustangiem tutaj po takich drogach. No i nawet wjeżdżałem tak w zakręty, tam weszłem raz. Oczywiście tutaj to się wyklepie, do mechanika się da, no jakby było coś popsute, raczej już coś się popsuło, więc... Ale na razie rozpędza się to może. Jak tego słupa walłem, albo Franek we mnie lakier się nie obtarł, więc jest dobrze.
Oj, oj, oj.
Dobra, widzowie, wjeżdżamy w zakręt. Tam jest właśnie, o nie, Franek na drodze stoi, ja go w niego wjadę pewnie. Bum, bum. O, i właśnie o to mi chodzi. Dobra, hamuj, Franek, stój. No, zawracaj.
Dobra.
No dobra, wjeżdżamy tu. I teraz, Frank, idziemy w drugą stronę. To ty już możesz jechać w drugą stronę. A ja pojadę za tobą. Jak ty się taki rozpęd wziąłeś, taki szybki? Dobra, w sumie to się szybko rozpędza, ale to dopiero po chwili łapie ten, yy, łapie obroty.
O nie, policjant!
Co?
No, jechał koło mnie. Jadę.
Uciekaj!
No.
Dobra, ja też muszę.
Policja
Co jest?
Stój! Ja nie spadam.
Dobra, ja spadam.
Ja spadam.
Gdzie ty, Frank, jesteś?
Jestem tak daleko.
Weź trochę poczekaj.
O!
Franek, pamiętaj, co miałeś robić, nie uciekać przed policją, jakby była. Znaczy trochę uciekać, ale on jest za daleko, żeby... On cię zgubi zara. W sumie to on nie goni, ale to miał ciebie zatrzymać się jakby co. Bo ja to, to może ucieknę jeszcze. Dobrze, że to rejestracji tutaj nie ma.
Oj, chyba jakiś... Zaraz, ty jesteś, wiem, auciantek?
Eee.
Stać, stać!
Kurde, spadamy.
Nie, dobrze, to już nie jestem już złapany.
Ale ja nie, on musi ciebie.
Ja sobie przejść. Jadę.
A ty, Frank, też tak musisz trochę uważać.
Ja, ja trochę jadę powoli.
Dobra, Frank, to ty weź tam uważaj, ja, ja będę oby cię tylko...
Muszę szybki rozpęd zrobić teraz.
Dobra, zobaczymy, co oni tam... No ja nie mogę, no policja już tak szybko.
Stój! Dobra.
Frank, musisz głośniej mówić, jak co.
Dobra, zostałem już.
Zjedź na pobocze, zjedź na pobocze. Normalnie zjedź na chodnik czy tam gdzieś.
Na połowę.
Dobra, poczekajcie, my tutaj zostawimy gdzieś samochód i tam będziemy niby, że przejdziemy sobie. No spokojnie. Zostawimy tutaj na poboczu i zabierzemy, pójdziemy sobie na pieszo.
Pan musi wyjść. Dobra.
Wow, wow, wow. Co tam się dzieje?
Panie, czemu pan uciekał przed policją
Oho.
Mm.
i jeszcze prędko, za szybko jechał prędkością?
Mm.
Nie, Pozankiem się ścigałem. A no, ale nie, to nie, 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 z, bo sobie jechałem.
Ja, ja tam pana z kolegą widziałem, jak pan tutaj jechał.
Jechałem za szybko.
Jeden takim granatowym Mustangiem i tutaj czarnym. No to pana miałem bliżej, no to pana złapałem. Jeszcze tamtego pana trzeba złapać.
Mhm. Okej.
Dobra, to pan nie, niech jedzie za mną.
Dobra.
Ale tylko wolno.
O cholipka, ja muszę, ja muszę biegnąć samochód zabrać.
Dobra.
Bo oni chyba gdzieś tutaj mają komendę, ja muszę ciągnik zabrać stąd. Ty to ja zostawię może. Oni tam jadą. Spadamy stąd. Aha.
Franek, stój! Pan Franek. Do tyłu.
Dobra, jest.
Do tyłu.
Okej.
O cholipka.
Pan pojedzie za mną.
Co za dobra. Czekaj.
Gdzie tu jest? To tutaj jest dobra kampa.
Już jadę.
No niech pan na tą górkę wjedzie.
Gdzie ty? Gdzie on jest?
Do tyłu, Franek.
A do tyłu.
Gdzie ten pan?
Czekaj. Już jadę zaraz.
O kurde.
No panie!
Oj. Oj. Jezu.
Co pan robi?
Dobra, widzowie, ja idę odebrać ciągnik.
Niech pan tutaj wjedzie.
Ja idę odebrać ciągnik, jakby co to ja nie jestem.
Ej.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja tutaj ciągnik odebrać. Co, kto tam?
No niech pan...
Co to? Franek? Co ty tu robisz?
Na komendzie jechałem.
A co ty zrobiłeś?
Mm, za szybko jechałem. I do, to jest tutaj.
Ja nie mogę. Kiedy będzie, na, na ile on tutaj zostanie?
On tutaj zostanie no, na tydzień.
Oho, a można by było samochód odebrać?
Nie.
Oho, ho, ho. Dobra, no to ja odbiorę, ja muszę ciągnik odebrać po tym ostatnim, co było.
No to niech pan idzie tutaj do... Tu, niech pan tutaj gdzieś tło, gdzieś tutaj, nie. Znaczy tutaj pan pójdzie i powie im no i...
A, że co, żeby ten samochód odebrać. A, żeby tutaj... No dobra, no to w sumie. Ja znaczy ja już się wcześniej dogadałem, żeby ten ciągnik odebrać, no to...
No to dobro. No i pan tutaj będzie musiał zostać.
Okej.
O.
Ale się uratowałem. Dobra, spadamy stąd. Jeszcze można by było coś porobić.
Pan Franek, chodź.
No i co?
Idę.
Gdzie? Cały to było
O cholipka. No, trzeba ten ciągnik tam zostawię. Wezmę tego Mustanga.
Nie mogę.
Ja się nie mogę, co tam się stanęło.
Pan, panek, niech pan przyjdzie.
Tu ja jeszcze tam słyszę.
Co pan robi?
Ja, ta, ja tutaj nie widzę cię.
Ja jeszcze... Ja słyszę, co oni gadają, bo mam krótko, bo Franek ma krótkofalówkę.
O, dobra.
Niech pan chodź, a nie pan idzie w krzaki. No gdzie pan idzie?
Ja nie mogę.
A gdzie?
Chodź.
Ja nie mogę. No, będzie Franek musiał tam zostać.
A,
Chociaż ja się wyratowałem, ale mnie zostawił, aż to trochę dziwne było. No dobra. To trochę to...
Pan tam ma siedzieć, a nie.
a.
Albo niech pan tutaj lepiej przyjdzie, bo pan tam na pewno ucieknie, no.
Dobra, widzowie. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Nara. Co jest? Nie mogę wyłączyć znowu nagrywania. Znowu jest ten sam problem.
Tutaj policjantem Adrian jest.
Co?
Nie, nie mogę wyłączyć nagrywania. Coś.